Jakiś wstęp.
Nie no, podróżuję, jakby to co nazywam to podróżowaniem, ale ja wiem, podróżnik to tak.
Siema, witam wszystkich. Dzisiaj moim gościem jest e, Łukasz Supergan. E, Podróżnik, choć nie lubię, jak się tak na niego mówi, <laughs> bardziej góroholik. E, Opowiedz, Łukasz, jak się wszystko zaczęło, twoja przygoda z górami, z podróżami?
Więc zaczęło się od, no, od momentu, kiedy miałem kilka lat tak naprawdę. Wtedy zacząłem wyjeżdżać w góry i to były takie wyjazdy, no pff, właśnie góry pokazała mi mama i przez, przez wiele lat wyjeżdżałem w góry z nią i z jej znajomymi. No i to były tylko polskie góry, czyli Beskidy, nawet tu okolice, na przykład Żywiecki, e, bardzo dużo Tatr. No i takie góry, chodzenie ze szlakami, chodzenie po szlakach z lekkimi plecakami, głównie po schroniskach. Mm, I taki był początek, natomiast w pewnym momencie wybraliśmy się w, w Bieszczady z namiotem, z namiotem. No i to był, pokazało mi trochę inny sposób chodzenia po górach. I krótko potem zacząłem chodzić po górach sam, w sensie samotnie i samotnie planując trasy, z namiotem i jakby starając się być najbardziej samowystarczalnym. Więc zaczęło się od takiego, no, takiej typowej turystyki właściwie. A zaczęło się na wędrówkach, które były coraz dłuższe i coraz bardziej jakby samodzielne. Taki był w sumie początek.
Wiem, że przeszedłeś wiele całych pasm górskich. Jakie to były pasma?
E, puch, jakby całe pasma czy, czy całe łańcuchy. No, na, na pewno całość Karpat. Mm, jakieś takie krótsze odcinki, typu na przykład Karpaty Słowackie w całości, tylko że, tylko że zimą. Taka w ogóle moja pierwsza samodzielna trasa to były polskie Karpaty jako całe. To nie był główny szlak beskidzki, ale i nawet nie zrobiłem tego w całości piechotą. Krótkie odcinki podjeżdżałem, ale to były jakby Karpaty od polskich Bieszczadów, tuż przy granicy ukraińskiej, do, do okolic, w okolicach Szczyrku i Brennej skończyłem. Więc nie udało mi się przejść jakby całych tych Karpat, aż do tam do Cieszyna czy Ustronia. Nawet nie cały czas szedłem piechotą, ale to była taka no czterysta pięćdziesiąt pięćset kilometrów pieszo. To była w ogóle taka pierwsza, pierwsza rzecz. Później jakieś takie długie wyjścia na przykład na Ukrainę, tam kilka pasm. Później łuk Karpat, później też na przykład zimowe, zimowe przejście Karpat słowackich. No i ostatnio, ostatnio przejście właściwie prawie całego terytorium Iranu z piechotą. To były takie no najważniejsze przejścia górskie właściwie.
Mm, Za tą trasę chyba otrzymałeś nominację za podróż roku National Geographic.
Tak, to prawda. No, doceniła mnie redakcja za, za to, że to prawdopodobnie było to takie pierwsze przejście w historii, bo nikt chyba wcześniej nie mierzył się z tymi górami tak, wiesz, w całości, więc chyba, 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 za, chyba głównie o to chodziło.
Całości. Mm, a góry, które najlepiej wspominasz, które wywarły na tobie największe wrażenie, które odwiedziłeś?
Wiesz co, było kilka takich miejsc. Od takich najbliższych, na przykład Karpaty Południowe. A to było takie miejsce, gdzie jakby pierwszy raz zakochałem się w górach za to, że tam była przestrzeń. Karpaty Południowe są specyficzne, one trochę przypominają Tatry Zachodnie, czyli to jest już powyżej granicy lasu, ale no, tak jak na przykład przez Tatry Zachodnie wędruje się cały dzień, czy jakby powyżej granicy lasu wędruje się kilka godzin, cały dzień powiedzmy. W Rumunii na południu kraju są takie góry, gdzie raz wychodząc na połoniny wędruje się na przykład pięć dni. Cały czas można nie schodzić poniżej granicy, granicy drzew. I, I to było dla mnie fenomenalne, że te góry mają w sobie taką wielką przestrzeń. Ale to są góry zielone, całe są porośnięte roślinami. Jest tam mimo wszystko dużo lasów w dolinach, ale takie góry, które niesamowicie mi się podobały, to góry, też góry Azji Centralnej. Chyba najpiękniejsze, jakie w ogóle w życiu widziałem, to był Pamir w Tadżykistanie. To są góry kompletnie gołe. Tam jakby startuje się z dolin na wysokości czterech kilometrów i szczyty są w okolicach pięciu sześciu tysięcy. Tam już nie ma właściwie żadnej roślinności, ale góry są niesamowicie kolorowe i cała ta geologia tam leży na wierzchu. I jakby ta, znowu ta przestrzeń w górach i to, że one są takie surowe i, i a jednocześnie barwne, sprawiło, że no dla mnie to są chyba najpiękniejsze góry, jakie kiedykolwiek widziałem.
Mm, a miałeś jakieś takie ciekawe przygody? Mm.
O, całą masę. <laughs>
<laughs> Takie jakieś wyjątkowe, które raczej często się nie zdarzają y, turystom.
Wiesz co, tak naprawdę każde, każde pasmo górskie było na swój sposób wyjątkowe. Wiesz, w Azji Centralnej to były spotkania z ludźmi, na przykład Kirgizami albo Tadżykami, pasterzami żyjącymi gdzieś w jurtach głęboko w górach. E, przyjmowali mnie do siebie, chociaż e, właściwie nic nie byłem w stanie zaofiarować im w zamian z czystej gościnności. Tak, takie same były spotkania w Iranie podczas, podczas ostatniej wyprawy jesienią zeszłego roku. Zdarzały się też momenty niebezpieczne. No, wystarczyło pojechać do, do Rumunii i w ciągu kilku tygodni w tych górach dwa albo trzy razy e, przeżyłem burzę, która przychodziła dosłownie nad moją głową, nad, nad moim namiotem. E, były jakieś takie momenty, kiedy, kiedy zapychałem się w górach w jakieś trudne miejsca. Na przykład e, gubiąc szlak czy ścieżkę, e, trafiałem na, na przepaść, którą musiałem po prostu sforsować, albo trafiałem na jakieś potężne, zwarte pole kosodrzewiny, które, gdzie dwieście metrów pokonywałem przez dwie godziny.
No, były takie momenty, były też nawet momenty zagrożenia życia, ale jakby nigdy nie, nie szukam ich specjalnie. Zawsze to jest tak, że no, popełniam jakiś błąd i to się po prostu dzieje. No, na szczęście takich błędów nie, takie błędy nie zdarzają mi się, nie zdarzają mi się często, zwłaszcza ostatnio jakby trochę większe doświadczenie powoduje, że lepiej oceniam swoje siły, czy, czy, czy lepiej czytam mapy. No ale staram się być przygotowany i na takie rzeczy. No jakby takich zdarzeń związanych z ludźmi czy z moją własną głupotą jest cała, cała masa, więc o tym można by napisać książkę. Ale jakby no, te przewa- przeważają mimo wszystko pozytywne rzeczy.
Ja tak, piszesz też książki, tak?
No, to dużo powiedziane. No, no jedną.
Jedną, jedną, tak?
<laughs> Tak naprawdę ta jedna, która się ukazała, zresztą niedawno, to jest właśnie na temat pierwszego przejścia Karpat z dwa tysiące czwartego roku.
Mm. Mój program jest generalnie o tym, żeby pokazać ludziom, że podróżowanie nie musi być drogie. Czy potwierdzasz tą moją tezę, czy, czy raczej twierdzisz, że podróże jednak muszą wiązać się z dużymi kosztami?
Mogą, ale jakby... Hmm. Dobre pytanie. E, czy muszą być drogie? E, tak. Jeżeli masz mało czasu, to podróż musi być droga. Czyli na przykład, no nie wiem, taki może to nie najlepszy przykład, ale załóżmy, że chcesz zwiedzić, że chcesz zwiedzić góry Kamczatki. Oczywiście, jeżeli masz dwa tygodnie urlopu, to musisz znaleźć jakieś bardzo drogie połączenie, żeby tam się dostać, lotnicze rzecz jasna. A tam na miejscu będziesz też mieć mało czasu, więc będziesz szukać transportu samochodowego, który będzie drogi. Natomiast jakby wszystko w podróży, albo prawie wszystko w podróży da się rozwiązać, e, mając dużo czasu. Czyli wtedy zamiast drogiego transportu łapiemy autostop, albo jedziemy rowerem, albo nawet idziemy na piechotę. Jeżeli na miejscu nie ma transportu, to zawsze mamy czas, żeby no właśnie złapać stopa, czy przejść gdzieś pieszo. I właściwie moje najtańsze podróże, jeżeli można to tak określić, to były podróże robione pieszo. Bardzo spokojnie, bardzo powoli, ale przy minimalnym nakładzie środków. Kiedy podróżowałem pieszo na przykład po Europie, odpadały koszty transportu i ponieważ miałem ze sobą zwykle namiot albo jakąś płachtę biwakową, koszty no, zakwaterowania, jakiegoś, jakiegoś schroniska nawet. Zostawało tylko jedzenie. I taką no, najbardziej chyba budżetową podróż, jaką, jaką pamiętam, to było przejście z Warszawy do Hiszpanii. Prawie cztery miesiące wędrówki za czterysta euro. A mimo to są ludzie, którzy potrafią żyć jeszcze taniej, więc, więc, więc to można zrobić. Wymaga to jakichś takich trików, wymaga to trochę sprytu i no, samozaparcia, takiej wytrzymałości. Ale jakby bardzo często jest tak, że w podróży wydaję mniej pieniędzy, niż gdybym mieszkał w swoim warszawskim mieszkaniu e, tak na co dzień. Jakoś w podróży okazuje się, że mamy jeszcze mniej potrzeb niż tak, tutaj w naszym codziennym życiu. I zdarzało mi się, że właśnie podczas takiej podróży po Europie za No taka, to co mi przychodzi teraz do głowy, podróżowałem po Europie przez osiem i pół miesiąca, wydając przez ten czas e, niecałych pięć tysięcy złotych. Więc wychodzi jakieś pięćset złotych miesięcznie.
Mhm. A na koniec może powiesz, e, jakie jest największe marzenie jeszcze takie, które chciałbyś zrealizować, jeśli chodzi o, o podróże, o górę? To wrócić w Himalaje czy gdzieś?
Jest ich cała masa. E, powrót w Himalaje czy gdzieś do Azji? Tak, na pewno. E, te góry, które trochę mnie zaczarowały, zwłaszcza Azja Centralna. E, z drugiej strony mm, cała masa miejsc, które chciałem odwiedzić, niekoniecznie pieszo i niekoniecznie w górach, a mm, powrót, powrót gdzieś, gdzieś na Syberię, e, góry Islandii, góry Ameryki Północnej. Ameryka Północna zresztą słynie z dłu- takich długodystansowych szlaków, one mają po cztery pięć tysięcy kilometrów. Yy, Także takich marzeń mam już teraz spisanych nawet ponad, ponad dwadzieścia, także jest tego cała masa. Natomiast na ten rok, na najbliższe wakacje, takim małym marzeniem są Pireneje, przejście całości Pirenejów, to jest dziewięćset kilometrów i sześć tygodni mm, takim przeciętnym tempem. A w przyszłym roku powrót do Iranu. Mam nadzieję, że się uda i jakby teraz podporządkowuję wszystkie jakby takie moje plany i, i terminy temu, żeby w przyszłym roku na zimę wrócić do Iranu.
Mm, to dziękuję za wywiad.
Dzięki.
E, zapraszam wszystkich na profil facebookowy Łukasza, e, na mój Podróże Bani i Przyjaciół i oczywiście oglądajcie resztę wywiadów.
Wędrówką jedną życie jest człowieka. Idzie wciąż, dalej wciąż.